Raz, druga. Tak, tak. Noga. Dawaj, poszła, raz. Blisko, Rafał! Ej, żyj mi tu! Oj, oj, oj. Tak, tak. Zagranie też najpierw może być, nie, no może od razu grajmy na razie do środka. Rafał zagrywa do Gozo, tak? Gozo wgrywasz, ty już od razu na wcin ruszasz. Czyli zagranie, odegranie, ty mu wcinasz, ale rozegranie jest między wami. No dawaj, a ty już idziesz, hop, hop. Jest, patrz! Nie ma! Nic, dawaj dzieci! Jaki strzał! Strzał, strzał, kurwa, strzał, strzał! Dobra jest, no! Tak samo się ustawiamy, panowie!
Przygotowania do meczu z Niecieczą już pełną parą, w pełnym słońcu. Jakieś jeszcze wnioski po Zawiszy były dzisiaj zawodnikom przekazane?
No były, dzisiaj już mamy jakby Zawiszę za sobą. Także te pretensje, które, które mieliśmy do zawodników, ale takie normalne, czysto piłkarskie, bo to o takich jest mowa przede wszystkim, to już za nami. Mam nadzieję, że, że wyciągnęliśmy te wnioski, bo, bo wcale nie musieliśmy tam przegrać.
Nieciecza specyficzny przeciwnik, na razie wszystko wygrywa na wyjazdach, gorzej u siebie.
To jest na pewno personalnie bardzo mocny zespół, kolejny zresztą, tak jakoś nam się to wszystko ułożyło, że, że, że te silne zespoły, yy, jeśli chodzi o kadry, to mamy, to mamy jakby na początku, ale, ale też widać yy, w tej grze Niecieczy pewne, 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 pewne mankamenty, także będziemy się starali to wykorzystać, mamy jakiś materiał i, i zawalczymy na pewno o trzy punkty.
Drużyna w piątek będzie wzmocniona.
Dokładnie, Sadek, Sadek wrócił i to jest też jakby, jakby dla nas bardzo fajne, natomiast jemu jeszcze potrzeba dłużej troszeczkę czasu niż, niż, niż Kujawce i, i Grześkowi. Alan wydaje nam się, że jest zawodnikiem najbliżej, on jest najlepiej chyba przygotowany z nich, bo jednak cały okres przygotowawczy to trenował z nami, jesteśmy o to jakby, jakby pewni. To nic nie da się tak zrobić, że, że oni dzisiaj przyszli i już będą jakby, jakby najlepszymi zawodnikami, jeśli chodzi o wszystkie parametry. Idzie to na pewno małymi krokami, ale, ale, ale kolejny mecz będzie jakby chyba następny.
Dzisiaj ze sztabu trenerskiego najbardziej zmęczony był Janusz Jajko, a to tym, tylko tymczasowa chyba funkcja dzisiaj w bramce.
No tak, niestety tragedia rodzinna u, u Witka. Pojechał załatwiać wszystkie sprawy do Łodzi. Janusz dzisiaj dostał szansę, jak zwykle ją wykorzystał.
Poszli! A, ale życie, życie panowie!
Tak, tak!
Rafał, podobno mam do ciebie mówić Di Maria.
<laughs> Nie, to takie żarty. Żarty Bartka Sobotki. Nieśmieszne żarty. Albo to, to są żarty między nami. Nie powinien ich mówić na, na forum. Trochę się, wygup-, trochę się wygłupił.
To widzę, że dobrze cię przyjęli po, w twoim pierwszym treningu.
Myślę, że normalnie. Ja cały czas byłem z drużyną. Nie, nie trenowałem w grupie, tylko indywidualnie, ale cały czas byłem przy zespole. Cały czas przyjeżdżam, codziennie przyjeżdżam na treningi, na mecze, wszystko, więc, więc w sumie tak byłem, ale, ale troszeczkę z boku, no ale, ale myślę, że to, że to pomogło, że, że to dobrze, że o to chodziło, żeby cały czas mieć kontakt. Ja przede wszystkim chciałem mieć cały czas kontakt z zespołem. Nie chciałem się urwać na ten dłuższy okres rehabilitacyjny, gdzieś, gdzieś nie wiem, zaszyć się czy coś, tylko chciałem po prostu cały czas w tym wszystkim uczestniczyć na tyle, ile mogłem.
Teraz tak poważnie, bardzo ciężko dzisiaj było?
To właśnie, właśnie nie, jestem, jestem tak pozytywnie zaskoczony, acz, acz, aczkolwiek myślę, że te cięższe treningi jeszcze przyjdą, bo to dzisiaj było, był trening pod, pod chłopaków, mieli, mieli w sobotę mecz i też nie mogli mieć jakiegoś ostrego treningu, taki bardzo swobodny, fajny trening strzelecki z podaniami, z rzutkami, było bardzo fajnie.
W twoim przypadku chyba można mówić o prawdziwym głodzie piłki.
No ja tak, ja tak, powiem szczerze, że nie mogłem dzisiaj w nocy e, spać, Budzi, budziłem się dzisiaj wcześniej rano, byłem tak podekscytowany, że wrócę wreszcie na trening, bo no to minęło już dwanaście, dwanaście miesięcy i trzy tygodnie, więc kawał czasu. Więc powiem szczerze tak, głód jest, ale muszę być jeszcze ostrożny, bo to jest takie dopiero, no na nowo jakby podchodzę do tego, uczę się tego wszystkiego, nogę przyzwyczajam, ponieważ co innego jest trenować na, na, na sali rehabilitacyjnej i, i jakieś mieć swoje ćwiczenia indywidualne na boisku, a co innego jest jednak w grupie, w, w drużynie, w jakiejś gierce, właśnie w takich treningach. No i muszę nogę przyzwyczaić, no po pierwszym treningu jest ok, dobra regeneracja i do przodu.
Kiedy możemy cię, się, ciebie spodziewać już na boisku tym głównym?
No ciężko mi jest powiedzieć, na razie, na razie chcę jakby zacząć trenować tak pod kątem właśnie już, już takiego typowo piłkarskiego, żeby, żeby na nowo się odbudować, jeśli chodzi o fizyczne, fizyczne aspekty. Tą nogę, w momencie, kiedy noga nie będzie mi sprawiać żadnych problemów, to, to na pewno będę gotowy do gry. Czy to będzie za dwa tygodnie, czy to będzie za miesiąc, półtora, no ciężko mi jest powiedzieć. To wszystko będzie jakby w trakcie sprawdzane, monitorowane i na pewno ja będę mówił i, i masażystom, i trenerowi przede wszystkim, że, że jeśli coś by się działo źle bądź dobrze, to na pewno będę mówił. No mówię, na razie jestem po pierwszym treningu, na razie to było takie też, mówię, zresztą od rehabilitanta i od lekarza dostałem też taki sygnał, żeby po prostu nie czuć się za pewnie, bo podobno, no podobno jest tak, że, że, że ludzie, którzy za, za bardzo chcą, za, za pewnie się czują, to, to, to im się to z powrotem dzieje i wracają z powrotem na salę rehabilitacyjną, więc ja wolę Być troszeczkę niepewny, mieć tą jeszcze nogę pod kontrolą i, i, i spokojnie sobie wchodzić, bo w momencie, kiedy będę na nowo pewne ćwiczenia robił, te stare, nowe i noga nie będzie sprawiała żadnych problemów, to ja o tym później już nie będę myślał i to wszystko wejdzie w nawyk, więc, więc mówię, powolutku, małymi kroczkami i, i będzie bardzo dobrze. No chciałbym pod koniec jakiejś rundy jesiennej zagrać jakiś, jakiś mecz, gdzieś, gdzieś wejść czy coś spróbować, bo yy, nie ukrywam, że, że też mi do tego tęskno, też bardzo bym chciał na naszym stadionie zagrać, poczuć to na nowo, bo tak samo, tak samo się stęsknię do tego, więc mówię, no ale to muszę jeszcze spokojnie do tego podchodzić i małymi kroczkami dążyć do tego, więc, więc myślę, że będzie dobrze.
Jakby trzeba było w poprzeczkę, to by nie trafił. Czwarta liga na pa! Jest, pewnie. Jest! Super! Oj, oj, popyta!